W każdym polskim domu, gdy grudzień przychodzi, do świąt się szykują i starzy, i młodzi, także dzieci radość wielką z tego mają, wszyscy na przybycie Jezuska czekają. Mama się po domu pracowicie krząta, każdy drobny pyłek dokładnie wysprząta, okna wszystkie myje i trzepie dywany, a potem zakłada bielutkie firany.
Tyle pracy w domu, tyle mam sprzątania, a tu jeszcze czeka cała sterta prania. Nie wiem, czy zdążę, czy poradzę sobie. Cały dzień zajęte, pracą ręce obie.
Tata na podwórku.
Mama i tata to nie są roboty, zawija rękawy, bierz się do roboty. Mama i tata to nie są roboty, zawija rękawy, bierz się do roboty.
Samo się nie zrobi, pranie, odkurzanie i mycie podłogi, i kurzu ścieranie. Także ubrania nie poukładają i same talerze się nie pozmywają. Mama i tata to nie są roboty, zawija rękawy, bierz się do roboty.
Babcia pracą w kuchni też stale zajęta i była tym bardzo ogromnie przejęta. Placki pyszne piekła, pierniki zdobiła, barszczyk gotowała, pierogi kleiła.
Ja chyba nie zdążę wszystkiego zgotować. Zawsze przed świętami muszę tak pracować. Od rana do nocy w tej kuchni gotuję. Dobrze, że przynajmniej rodzince smakuje.
Ojej, pięknie umiesz. Wojtek.
Święta każde dziecko wie, jak pierniczki robi się. Ja też się na tym znam, palce lizać mówię wam. Jajko, żółtko ubić w misce, dodać mąki oczywiście. Dużo miodu plus kakao i wymieszać masę całą. Święta Każde dziecko wie, jak pierniczki robi się. Ja też się na tym znam, palce lizać mówię wam.
Tata na podwórku łopatą wciąż macha, śniegu wszędzie pełno na chodnikach, dachach. Biało jest dookoła, co dzień dosypuje, tata wciąż odśnieża, wcale nie próżnuje.
Już mam dość tej zimy, ledwo się zaczęła. Trzecia łopata dzisiaj się wzięła. Śnieg jest mokry i ciężki, sięga po kolana. Jutro znów ma się prać od samego rana.
Dziadek na zakupach po marketach lata. Na te święta cała poszła już wypłata. Czegoś wciąż brakuje, babcia go wysyła, lista z zakupami gdzieś mu się zgubiła.
Piąty raz już idę po jakieś sprawunki. Portfel cały, tylko rachunki. Torba taka ciężka, chyba nie doniosę. Kolejnych zakupów na pewno nie zniosę. Ciągle zapominam, co to kupić miałem. Jeszcze przy kasie dwie godziny stałem.
Córka Weronika. Córka.
Córka nastolatka choinkę ubiera, na młodsze rodzeństwo tylko się wydziera.
No.
Zostaw, nie dotykaj, bo znowu stłuczesz babeczkę. Lepiej idź do siebie, pobaw się troszeczkę. Utrapienie tylko z tymi dzieciakami. Ciągle zanudzają swymi pytaniami. Co dzień pod nogami, ciągle się plątają, tylko mi bez przerwy w pracy przeszkadzają.
A dzieci?
A dzieci też chciały trochę popracować, chciały się nauczyć sprzątać i wałkować, jak kroić sałatki i śnieg odkartywać, listę, i listę z zakupów móc zapamiętywać.
Ołóż i ołóż. Głośniej.
Jeszcze kilka Temu w lesie sobie stała, zieloniutka i pachnąca w śniegu cała biała. Pan leśniczy do wiaderka choinkę przesadził i na plecy mego taty takie drzewko wsadził. Choinka, choinka, a wokół jej rodzinka, rodzinka uśmiechnięta, bo każdy kocha święta. Choinka, choinka, a wokół jej rodzinka, rodzinka uśmiechnięta, bo każdy kocha święta. Tata rusza z tą choinką iść przez całe miasto, bo do auta wejść nie chciał, tylko jej za ciasno. Takie czasy już bywają, świąteczne motywy. Choineczka stoi w domu, taka ledwo żywy. Choinka, choinka, a wokół jej rodzinka, rodzinka uśmiechnięta, bo każdy kocha święta. Choinka, choinka, a wokół jej rodzinka, rodzinka uśmiechnięta, bo każdy kocha święta.
Pozwól mi, mamusiu, powycierać kurze, tylko z dolnej półki, bo tam są nieduże. A ja to chciała podłogę, jeśli mi pozwolisz,
Ci pomogę. Ania.
A mnie się podoba nocy ucieranie. Moją pasją będzie chyba gotowanie. Mogłam kółeczka z ciasta powycinać, papieroski babci, to uwielbiam wcinać. Mógłbym z tatą śnieżek co dzień odgadywać, przed mrozem nie muszę się ukrywać.
Olek, Olek, chodź.
Umiem zapamiętać, co nam w kuchni trzeba. Już by nie zapomnieć.
Miał dziadek kupić chleba.
Iga. Iguś. Umiem też.
Umiem też choinkę ładnie przyozdobić i łańcuch z papieru też już wiem, jak zrobić.
Pozwólcie.
Pozwólcie, kochani, że wam pomożemy, choć jeszcze wszystko dokładnie nie wiemy.
Idealnie.
Idealne wszystko przecież być nie może. Najważniejsze święta jeszcze tam.
Zuzia.
Chcemy razem z wami święta przygotować, by się potem wspólnie weselić, radować. Się pochwalić, że wam pomagałem i przy tej pracy wszystko z siebie dałem.
Dałem.
W domu przy choince też sobie siądziemy i wszystkie pyszności próbować będziemy.
Żołnierz. Oliwka.
Nikt już wtedy wcale nie będzie się spieszył, z narodzenia Pana będziemy się cieszyć. Razem przygotujmy najpiękniejsze święta, które potem zawsze się pamięta.